Prowadzimy akcję profilaktyczną z okazji Światowego Dnia Rzucenia Palenia. Jest to akcja rokroczna. W tym roku prowadzimy w Galerii Mrówka. Na naszym stoisku każda osoba odwiedzająca pawilon może zbadać ciśnienie tętnicze krwi, pomiar glukozy, jak również wszyscy mogą zbadać pojemność wydechową płuc, jak również prowadzimy rozmowy edukacyjne, gdzie uświadamiamy, przekazujemy, jaka jest szkodliwość palenia tytoniu, papierosów na organizm każdego człowieka, a szczególnie bierne palenie.